Strzelanina w Poznaniu, czyli chodzi o strzelanie z morderstwem. Ogólnie to mężczyzna postanowił zastrzelić narzeczonego swojej byłej dziewczyny. Wszystko wydarzyło się podczas tego, gdy para sobie siedziała spokojnie w restauracji, a on do nich podszedł. Cała sytuacja jest chora, bo stwierdził, że losowo zacznie strzelać do tego typa, a potem gdy już go zabił, to sam popełni samobójstwo na oczach tej dziewczyny. Jak o tym usłyszałem, to aż nie dowierzałem, co musiała najbardziej przeżywać ta dziewczyna, ponieważ jej chłopak, którego kochała, nagle zmarł, a do tego jej były, do którego nadal mogła coś czuć lekko, również odszedł. Więc pozostała totalnie sama i oczywiście osoba, która dokonała się czynu, nic jej się nie stanie, bo już nie żyje.
Boję się ludzi.
Darmowa karta kredytowa, czyli chodzi o 20-latka, który znalazł kartę kredytową. Ogólnie po znalezieniu jej postanowił sprawdzić, czy ona działa i poszedł do losowego sklepu, aby wydać w niej pieniądze i okazało się, że ona działała. Potem wziął on swoich znajomych i stwierdził, że super pomysłem będzie wydawanie pieniędzy, które znajdowały się na takowej karcie w różne sposoby, jak hulajnoga elektryczna, jakieś zakupy czy bary. Następnie został on dorwany i usłyszał 12 zarzutów, które mu grożą za dokonanie tej czynności. Według mnie dosyć gruba akcja i pamiętam, jak nieraz z moimi znajomymi się chwaliliśmy, kto więcej znalazł pieniędzy na ulicy i u mnie są to 2 złote, ale widzę, że ta osoba jest nie do pobicia.
Też bym chciał za darmo pieniądze.
Fake porwanie, czyli chodzi o fake porwanie w Elblągu. Ogólnie to 13-latka postanowiła opozorować swoje porwanie ze swoimi znajomymi. Ta młodzież wpadła na genialny pomysł, który polegał na dzwonieniu do losowych numerów telefonu, a następnie mówienia tego, że zostali porwani. Działo się to w Sylwestra i odebrała od nich pewna kobieta z Słupska. Jedna z dziewczyn z tej bandy przerażona mówiła, że została porwana, a reszta z tych osób postanowiła udawać jakieś zamieszanie w tle. Osoba, która odebrała, oczywiście zadzwoniła na policję jak najszybciej tylko mogła, a policja doszła, skąd było to wykonane połączenie i przybyła na miejsce, gdzie nie została ludzi w potrzebie. Według mnie mega głupie zachowanie, bo do tego będzie to poruszone w sądzie rodzinnym.
Lubię dzwonić na losowe numery telefonu.
Jestem w stegnie na plaży, czyli mem tak jak w sumie prawie każdy jest z TikToka. Powstał on od pani, która leży sobie na plaży i mówi, że jest w stegnie na plaży. Gdybyście jeszcze nie wiedzieli, gdzie ona jest, to na szczęście po chwili powtarza, że jest na plaży w stegnie. No i w sumie to tyle. Nawet powstają do tego przeróbki, co jest według mnie dosyć zabawne. Jest ich naprawdę dużo, przykładowo widziałem jedną, gdzie była odwzorowana w Minecrafcie, ale oczywiście w stegnie na plaży. Ludzie się śmieją z tego, pytając, gdzie ona jest.
Jestem w stegnie na plaży.
Koniec plecaków szkolnych, czyli chodzi o duże zmiany w szkołach. Ogólnie wiceminister edukacji zapowiedział dużą zmianę, która odbędzie się z podręcznikami szkolnymi, ponieważ to właśnie one będą dostępne w wersji elektronicznej, przez co nie będziemy musieli ich nosić do szkoły. Media bardzo podłapały ten temat i to właśnie dlatego od jakichś 4 dni możemy usłyszeć temat o końcu plecaków. Jednak to nie będzie ich do końca koniec, ale na pewno duża przyjemność dla uczniów, bo dobrze wiemy, ile one ważą. Według mnie jest to genialny pomysł, tym bardziej, że sam znam osoby, które noszą do szkoły tablet i to właśnie na nim robią notatki, przez co nie muszą dźwigać tych ciężkich podręczników czy zeszytów.
W końcu zmiany na lepsze.
Krosno, czyli bardzo głośny temat, z którego teraz wszyscy memują. Ogólnie chodzi o to w tym, że pewna grupka młodych ludzi postanowiła zakupić wódkę, ale nie samemu idąc do sklepu, ponieważ byli niepełnoletni, lecz dzięki przysłudze bezdomnego. Jednak aby ją kupił, to musieli zaspokoić jego potrzeby. Najzabawniejsze jest to, że akurat z Krosna też jest Paramaxil, który miał lekko podobną sytuację. No i teraz cały internet się kłóci o to, czy to była ustawiona sytuacja, czy nagranie z ukrytej kamery. Według mnie akcja jest śmieszna i nie dziwię się, że ludzie o tym mówią.
Ej, ale to była zwykła kiełbasa!
Niebezpieczny kierowca, czyli chodzi o najbardziej chorą akcję, o jakiej słyszałem w Polsce. Ogólnie ziomek, który miał zakaz prowadzenia samochodu, postanowił jechać tak szybko i uciekać przed radiowozami, że otrzymał 241 punktów karnych, a do tego popełnił 30 wykroczeń. Jechał on samochodem firmy BMW w wieku tylko 20 lat, co mnie mega dziwi, bo tak młoda osoba, a zachowuje się, jakby życie było jakimś cyberpunkiem lub GTA. Oczywiście to byłoby za mało, gdyby na tym się skończyło, bo w aucie nie był on sam, a znajdowała się również dziewczyna i małe dziecko. Cała akcja brzmi jak z jakichś filmów i grozi mu aż lub tylko w tej sytuacji 8 lat więzienia, co naprawdę nie brzmi dobrze, ale nie życzę mu powodzenia.
Ja jednak wolę zostać w domu.
Nowa epidemia, czyli chodzi o małpią ospę, która pojawiła się w Polsce. Ogólnie to pojawiła się ona ponad 2 lata temu, ale nie stała się tak popularnym tematem do ostatnich dni, gdzie Światowa Organizacja Zdrowia zainteresowała się mocniej tym tematem przez sytuację, która dzieje się w Afryce. Odnotowano tam ponad 500 przykładów takich ludzi, którzy zostali nią zakażeni, jednak jak to dobrze wiemy, w Afryce najczęściej i najłatwiej rozwijają się różne choroby. W samej Polsce ospa pojawiła się na jedynie 6 osobach w przeciągu tego roku i przechodzi z człowieka na człowieka naprawdę ciężko, a więc nie ma czego się obawiać. Aktualnie uważam, że artykuły próbują nabić jak najwięcej kliknięć na tej fejkowej nowej epidemii.
Nowa ma ponad 2 lata.
Podejrzane woreczki, czyli chodzi o woreczki z dziwną zawartością. Ogólnie możecie je znaleźć dosłownie wszędzie, czy mieszkacie nad morzem, czy w Warszawie i tak dalej. Mają one bardzo dziwną zawartość, a dokładnie posiadają takiego stworka z dodatkową kartką, że się zgubił i szuka swojego domu. Jest też na niej napisane, abyście wzięli sobie takiego robaczka. Brzmi to mega podejrzanie, jakby miał jakiegoś GPS-a, ale w skrócie są one robaczkami na zmartwienie i rozrzucają je różni ludzie, którzy chcą poprawić wam humor oraz dzień. Jak sprawdzałem cenę takiego stworka, to na luzie ogarniecie go za jakieś 5 zł, więc jego cena nie jest droga i sam trend rozrzucania go wziął się z zagranicy.
Ja chcę takiego!
Policja w szkołach, czyli chodzi o pogłoski o tym, że policjanci będą mogli przeszukiwać plecaki uczniów oraz samych uczniów. Ogólnie już mówiło się o tym wiele razy, że takie coś zostanie wprowadzone, a do końca jeszcze to nie istnieje, bo jedynie może was przeszukać policjant w momencie, kiedy podejrzewa, że macie jakiś nóż lub nielegalne substancje. Główny powód, dlaczego policja mogłaby przeszukiwać uczniów, to motyw za papierosami, które możecie banalnie zdobyć i sami dobrze wiecie, jak dużo uczniów je teraz posiada. Wydaje mi się jednak, że na dodanie tego jest raczej mały procent i tego nie wprowadzą, chyba że rozwinęłyby się papierosy jeszcze bardziej i dosłownie każdy by je posiadał.
Uff, nigdy mnie nie dorwą.
IShowSpeed w Polsce, czyli chodzi o wtorkowy przejazd iShowSpeeda do Polski. Ogólnie jeden z najpopularniejszych streamerów na świecie ma swoją serię, gdzie jeździ po całym świecie i zwiedza różne kraje, a w tym postanowił odwiedzić Polskę. Sam stream był do oglądania dosyć zabawny, jednak czytając Twittera, to Pasut oraz Wojtek Gola przeszkadzali na tym streamie i utrudniali oglądanie go. Przykładowo Speed dziwił się, jaką mamy nazwę wody, która posiada bąbelki, bo nazywa się Mocny Gaz, co wzięło się z TikToka, gdy spotkał jakiegoś Polaka. Do tego iShowSpeed dostał przejażdżkę maluchem i spróbował różnych polskich potraw, jak pierogi oraz barszcz.
Kocham iShowSpeeda.
To, co właśnie widzicie, to ja spadający z 20 kratek w stronę Dirta. Jako że mam na sobie nieenchantowane żelazne buty, mój upadek skończy się śmiercią. Wykorzystując moją wagę oraz prędkość wiatru, mogę idealnie obliczyć, co muszę zrobić w tej sytuacji. Moim zadaniem powinno być położenie klocka pod siebie, aby zmniejszyć z 20 kratek do 19. W ten sposób będę miał prawo przeżyć. Jako że jestem graczem Minecrafta z 20-letnim wykształceniem, było to jedno z prostszych wyzwań. Polski Mr. Beast, czyli chodzi o Czajnika. Ogólnie Czajnik zawsze jest nazywany polskim Mr. Beastem, ponieważ mocno inspirował się jego treściami i przyjął się jego styl montażu oraz produkcji bardzo jakościowych filmów. Jednak Mr. Beast w ostatnim czasie to, co robi, jest dosłownie mega chore, bo wstawia filmy co około 2 tygodnie, a są one na bardzo wysokiej jakości i sam jestem ogromnym fanem takiego stylu materiałów i również chciałbym kiedyś coś podobnego robić, jednak do tego trzeba mieć już wielką korporację. Czajnik w niedługim czasie doda nowy film, który również, jak opisywał, jest bardzo dobry i również na niego czekam. Jestem ciekaw, czy polscy youtuberzy będą mogli kiedyś dorównać takim treściom, jakie są u MrBeasta.
Wolę i tak Mr. Beasta.
Powodzie w Polsce! Czyli chodzi o największe opady, jakie mogliśmy odnotować w ostatnim czasie w Polsce. Ogólnie to pojawiły się tak wielkie powodzie, które zniszczyły masę budynków, rzeczy oraz co najgorsze, to uśmierciło to masę biednych zwierząt, które nie miały się gdzie schować. Niestety z tą sytuacją również pojawiła się masa skamów w internecie, które miały za cel wykraść nasze dane i przykładowo są to fałszywe artykuły, które będą kazać nam się zalogować, aby zyskać właśnie te dane. Jednak poza takimi skamami to ruszyło wiele zbiórek na pomoc tej sytuacji i przykładowo na kanale Wotum ogłosili swoją zbiórkę, gdzie pieniądze trafią do poszkodowanych, a gdyby ktoś z was chciał wpłacić cokolwiek, to link znajduje się w opisie.
Będę to opowiadał swoim dzieciom.
Pożar w Warszawie, czyli chodzi o nowy głośny pożar, który pojawił się w Warszawie. Ogólnie wczorajszego dnia był ogromny pożar galerii, która znajdowała się na Marywilskiej 44. Cały dym oraz pożar był ogromny i przez to masa ludzi straciła swoją pracę i pojawiła się masa artykułów oraz mówiono o tym głośno w telewizji. Co ciekawe, to 10 maja był pożar w Siemianowicach, 11 w Gdańsku, 12 właśnie w tej Warszawie, a do tego jeszcze wczoraj pojawił się w Krakowie. Ludzie jak to ludzie zaczęli nawiązywać, że nie jest to przypadek i coś musi być na rzeczy, ale oczywiście to tylko pogłoski. Sam pożar był ogromny i mega mnie zdziwiła ta informacja rano.
Atakują Warszawę!
Bomby w Polsce! Czyli chodzi mi o przedwczorajszą sytuację, która wydarzyła się w Polsce. Ogólnie spadły bomby na Polskę, a dokładnie w mieście Przewodowie. Przez nie zmarło dwóch mężczyzn, którzy byli po 50 co jest dosyć straszne. Temat jest bardzo głośny i na pewno każdy z was o nim słyszał, ponieważ cały TikTok tym żyje od wczoraj. Wszystko wydarzyło się we wtorek o godzinie 15:40 tej właśnie wsi. Z tego co wyczytałem, to ludzie zaczęli jak najszybciej się ewakuować, to jest totalnie normalne, bo gdybym nagle dostał bombą w swoje miasto, to też bym uciekał.
A ja bym walczył za Polskę!
Strajk rolników, czyli chodzi o najgłośniejszy strajk rolników w ostatnim czasie. Ogólnie to na pewno każdy z was słyszał o głośnej sytuacji strajku rolników, bo temat jest popularny na wszystkich mediach, a w tym jak zawsze najbardziej na TikToku. Główny powód strajku rolników jest to Zielony Ład, ponieważ w skrócie nie są dla nich pozytywne rzeczy i dlatego aktualnie możemy słyszeć o tak głośnej aferze. Poza tym mamy wiele różnych shotów właśnie z tego wydarzenia i przykładowo podczas strajku rolników w Warszawie nagle wybucha prawdopodobnie petarda przy dosłownie ludziach i zapalił się duży ogień do góry, który po sekundzie zniknął i na szczęście nikomu nic się nie stało. Jestem ciekaw, czy te strajki cokolwiek przyniosą, czy jak zwykle w Polsce prawie nic to nie będzie dawać.
Ja chciałem tylko ziemniaki sprzedawać.
Polska Euro 2024, czyli chodzi o wczorajszy mecz piłki nożnej. Ogólnie to reprezentacja Polski oficjalnie przejdzie na Euro 2024, ponieważ wczoraj udało nam się wygrać z Walią. Cały mecz był dosyć mocno zabawny, ponieważ przez cały mecz był wynik 0-0, a więc każdy kibic reprezentacji Polski był mocno przestraszony, jednak przez rzuty karne zakończył się on wynikiem 5-4 dla nas, a więc udało nam się wygrać, a przez to zakwalifikować na Euro 2024. Ludzie są mocno zadowoleni ze Szczęsnego i mówią, że jak zwykle musiał on ratować całe spotkanie. Myślę, że o samym meczu w tym roku mogło być jeszcze głośniej przez ostatnie memy związane, że Lewandowski jest żugajką i przez to więcej osób mogło oglądać to spotkanie.
No i znowu na TikToku tylko piłka nożna.
Polska górą! Lecicie Polacy po wygraną na Euro 2021! Uda wam się! Polska górą, Polska górą, Polska górą! Kurde, pierwszy nietrafiony gol przez Polaków! Ale i tak Polska górą! Jest, udało się, Polska górą! Co ty robisz, jaki samobój? Ty normalny jesteś? Przecież Polska górą miała być! Lecicie Polacy! No i koniec z naszymi Polakami. Polska dołem.
Śnieg w Polsce, czyli rzecz, na którą każdy czekał, aby się w końcu pojawił. Jednak nie wystąpił on w całej Polsce, lecz w niektórych tylko miejscach, na przykład w Krakowie albo w Rzeszowie. Mieszkając w Łodzi jest mi dosyć smutno, tym bardziej, że jedna osoba cały czas się ze mnie śmieje, że nie mam śniegu, a ona go posiada. Szczerze mega czekam na śnieg, bo mi go bardzo brakuje, ale z tego co patrzyłem, to za szybko on się u mnie nie pojawi, bo w pogodzie mi go nie pokazuje. Mam nadzieję, że w tym roku zima nie będzie wyglądała tak jak co rok, czyli coraz mniej śniegu oraz coraz cieplejsza pogoda przez zmianę klimatu.
A ja mam, ha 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 ha!
Upały w Polsce, czyli rzecz, która dzieje się aktualnie. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale jak wychodzę na dwór, to nagle jest strasznie gorąco i duszno. Jest to diametralna różnica temperatury. Tym bardziej, że ostatnio zostałem zmuszony przez pogodę na zakup klimatyzacji. W moim przypadku było tak, że nie dało się wytrzymać, ponieważ mieszkam na samej górze mieszkania i do tego dach jest nieocieplony, więc wszystkie promienie słoneczne przenikały po czasie przez blachę do mojego pokoju. Było to okropne, lecz już jest fajnie chłodno. Nie chwal się! Nie Każdy tak ma. Wybory 2024, czyli aktualne wybory na partię polityczną. Ogólnie to w tym roku już dostaliśmy plus minus wyniki, która partia wygrała, ale dokładniejsze i tak na 100% będą dzisiaj. Z tego, co mogliśmy zauważyć, to większość głosów uzyskało PiS, ale tuż za nim było KO. Ostatnie wybory były 4 lata temu i wtedy właśnie wygrało PiS po raz drugi, a w tym roku wydaje mi się, że szczerze wygra KO, przez to jak dużo osób po prostu jest przeciwnym do PiSu, ale to zobaczymy w niedalekiej przyszłości. Między innymi mają oni zmienić z 500 plus na 800 plus, co dla mnie jest bez sensu, bo lepszym rozwiązaniem dla tych rodziców dzieci byłoby po prostu zmniejszenie podatku, żeby przypadkiem nie zostawali tylko w domu i robili masę dzieci.
Mi to nie przeszkadza.
Wybuchowy plecak, czyli chodzi o sytuację z Suchowoli. Ogólnie tam jednemu z uczniów dosłownie wybuchł plecak podczas jednej z jego lekcji. Dokładniej sam plecak się zapalił, a nie wybuchnął, jednak było to spowodowane jego telefonem, który po prostu stwierdził, że sobie wybuchnie. Sam wybuch był spowodowany prawdopodobnie przez jego baterię, bo musiał dojść do przegrzania i musiał być telefon jakiejś starszej daty. Żaden z uczniów nie zaznał żadnych obrażeń, więc na szczęście nikomu nic się nie stało i jedynie musieli oni wyjść przed szkołę, tak jak zawsze jest to na tych rozpoczęciach roku, kiedy wychodzi cała szkoła. Na pewno najgorzej takie rzeczy przeżywa wtedy nauczyciel, jednak jest on nauczony, jak się zachować.
Ja wolę inne wybuchowe rzeczy mieć w plecaku.
Złota 44, czyli największy apartament mieszkalny w Polsce. Ogólnie jeżeli ktoś śledzi mojego Instagrama, to w niedzielę mógł zauważyć, że właśnie tam byłem u Fejrauta. Widok stamtąd jest mega fajny, lecz gdybym miał tyle zapłacić za mieszkanie, a są to kwoty według internetu około 20-50 tysięcy miesięcznie, to raczej bym tego nie zakupił. Ale i takie mieszkanie robi mega zachwyt i na kilka nocy jest kozackie. Na mojej wycieczce w Warszawie o wiele bardziej podobało mi się mieszkanie wynajmowane przez Josiego i Szymka. Może być tak, ponieważ mam lęk wysokości i patrząc w dół ze Złotej 44 to było uczucie strachu.
Bo i ludek!
Złote Tarasy, czyli najpopularniejsza galeria w Warszawie, a nawet w całej Polsce. Ogólnie znajduje się ona dokładnie w samym centrum i jest przeogromna. Jednak ostatnio wydarzyła się tam dosyć nieprzyjemna rzecz, bo wiele teraz dziewczyn nagrywa na TikToka, aby nie chodzić tam, jeżeli chcecie zrobić zakupy. Wszystko jest spowodowane chłopakami, którzy zaczepiają każdą możliwą dziewczynę, bo uczą się podrywać. W takich momentach dziękuję sobie, że jestem chłopakiem, bo nigdy w życiu bym nie chciał być zaczepiony losowo z 5 razy podczas tylko wyjścia na zakupy. Stało się to lekkim trendem, jednak zakładam, że przez taką pogodę odechce się wielu chłopakom i sytuacja się ogarnie.
Boję się chłopaków.